Zyski przez siedem i pół roku Orlenu to osiemdziesiąt cztery miliardy złotych. To są zyski, które zostały częściowo odebrane mafiom paliwowym. Zyski Orlenu od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące piętnastego roku to jest dwa miliardy dziewięćset. To nie wystarczyłoby odtwarzać tak naprawdę majątku Orlenu. Czyli nie wystarczyłoby zabezpieczać interes państwa. Przecież to jest infrastruktura krytyczna. Środki na inwestycje, które już wydaliśmy przez siedem i pół roku, to jest dziewięćdziesiąt cztery miliardy złotych. Środki, które wydano przez osiem lat, od ósmego do dwa tysiące piętnastego, to jest dwa, zaledwie dwadzieścia cztery miliardy. To jest trzy miliardy rocznie, proszę państwa.